Otwieramy bardzo ważne miejsce, placówkę Centrum Pomocy Dzieciom, która będzie dedykowana dzieciom, które doznają krzywdzenia w rodzinach. Tak? Będziemy obejmować pomocą szczególną grupę dzieci, czyli dzieci, które są w procedurach prawnych, dzieci, które, których ta przemoc bezpośrednio dotyczy.
Przemoc w rodzinie jest czymś złym, czymś, czymś odrażającym, czymś, co wreszcie szczególnie młodego człowieka w jakiś sposób no, formatuje. I niestety we Wrocławiu, podobnie jak i w wielu innych miastach, i nie ma się tego co wstydzić, trzeba o tym mówić po prostu bardzo głośno, to zjawisko przyjmuje dość dużą skalę. Te sytuacje zdarzają się w bardzo różnych rodzinach i o wyższym, i o niższym statusie i społecznym, i materialnym. Dlatego nasza czujność, dlatego miejsca takie jak to są bezwzględnie, bezwzględnie potrzebne po to, żeby właśnie dać tą pomoc dzieciom, ale także ich rodzicom i opiekunom.
Ta oferta centrum też będzie ofertą y, szczególną. To będzie interdyscyplinarna oferta pomocy prawnej, psychologicznej, psychiatrycznej, medycznej. To miejsce, gdzie dzieci będą mogły zostać przesłuchane w przyjaznych y, warunkach, dzieci, które uczestniczą w procedurach karnych, gdzie będą one i ich opiekunowie mogli dostać wsparcie po to, żeby zdrowieć z tej traumy, której, której doświadczyły.
To centrum, te działania, które realizujemy, jest jednym z wielu działań, jakie jest realizowane przez miasto Wrocław w ramach gminnego programu przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Miasto rocznie wydaje niemalże pięć milionów złotych na finansowanie różnych działań i to wsparcia psychologicznego, prawnego, poradnictwa, różnych kampanii, miejsc, w których osoby doświadczające przemocy już starsze, na przykład kobiety z dziećmi, mogą znaleźć schronienie i wsparcie.